Jak mówiła Marilyn Monroe, diamenty są najlepszymi przyjaciółmi każdej kobiety. I jak w przypadku każdej przyjaźni, warto, aby fundament i tej stanowiła wiedza. Porozmawiamy dziś właśnie o tych niezwykłych kamieniach szlachetnych z ekspertem marki. Agnieszka Marzec, dzień dobry.
Dzień dobry.
Diament to kamień budzący ciekawość, fascynację, synonim luksusu i elegancji. Agnieszka, powiedz, co wiemy o tych niezwykłych kamieniach?
Diament to najpiękniejsza forma krystaliczna węgla. Żaden inny kamień szlachetny nie dorównuje mu twardością. Niezwykłe piękno diamentu oraz jego wartość określają parametry ujęte w tak zwaną zasadę 4C. Według tej zasady na całym świecie klasyfikuje i wycenia się diamenty.
To czy mogłabyś proszę przybliżyć nam ten i rozwinąć ten skrót 4C?
Nazwa 4C pochodzi od pierwszych liter czterech angielskich słów. Carat, cut, clarity, colour. Karat to jednostka określająca masę kamienia, cut rodzaj szlifu, clarity to czystość, a colour to barwa.
To pozwól proszę, że zatrzymamy się po kolei przy każdym z nich. Na początek karat, czyli masa kamieni. Co możesz nam o niej powiedzieć?
Skrótem jednostki karat jest oznaczenie CT. Jeden karat równy jest 200 mg, czyli inaczej 0,2 grama. Masa ma bardzo duży wpływ na wartość diamentu.
Jako drugi element wspomniałaś cut, czyli szlif. Poproszę, powiedz o nim coś więcej.
Szlif ma olbrzymi wpływ na wydobycie piękna kamienia. Bardzo dużo zależy tutaj od umiejętności szlifierza oraz od rodzaju wybranego szlifu. Mówiąc o szlifach, na pewno warto powiedzieć o szlifie okrągłym brylantowym, potocznie nazywanym brylantem, a także o szlifach fantazyjnych. Do fantazyjnych szlifów należą m.in. princessa, markiza, owal, gruszka, serce, bagieta czy pajkat. Oczywiście tylko dzięki właściwemu oszlifowaniu diamentu można dostrzec jego wspaniałą brylancję.
To powiedz proszę, Aga, w takim razie, co to za zjawisko?
Brylancja to zjawisko powstałe na skutek całkowitego wewnętrznego odbicia i rozszczepienia promieni świetlnych, a także odbicia światła od zewnętrznej powierzchni kamienia. Podziwiając brylancję, możemy odnieść wrażenie, że kamień żyje i mieni się kolorami przy każdym poruszeniu.
A co jeśli chodzi o kolejny czynnik, czyli czystość?
Czystość to kolejny ważny czynnik, który wpływa zarówno na piękno kamienia, jak i jego wartość. Znamiona wewnętrzne w strukturze diamentu, czyli inkluzje, mogą powodować niewłaściwe rozchodzenie się promieni świetlnych wewnątrz kamienia i tym samym zaburzać jego brylancję.
Poza wewnętrznymi znamionami diamenty mogą mieć również znamiona zewnętrzne, które nazywamy skazami.
Ostatnim elementem, o którym wspomniałaś na początku, jest barwa diamentów. Powiedz proszę o niej coś więcej.
Mówiąc o barwach, możemy mówić o barwach typowych oraz barwach fantazyjnych. Barwy typowe to te od bezbarwnych aż po odcienie żółci, brązu czy szarości. Natomiast barwy fantazyjne to na przykład różowa, niebieska czy zielona. Barwa jest również czynnikiem cenotwórczym, ale z pewnością nie tak istotnym jak masa czy szlif. Ale w przypadku dwóch diamentów o tej samej masie i szlifie, ten, którego barwa będzie bardziej zbliżona do bezbarwnej, z pewnością będzie droższy.
Jednak marka Apart w trosce o swoich klientów wprowadziła jeszcze jedną, dodatkową zasadę. Mówimy o piątym C.
Tak, zgadza się. W trosce o dobro naszych klientów do 4C dołączyliśmy jeszcze piąte C. Confidence, czyli zaufanie.
Zaufanie.
Tak. Aby nasi klienci mogli darzyć nas zaufaniem, gwarantujemy najwyższą jakość oferowanej przez nas biżuterii, między innymi poprzez zastosowanie specjalistycznych, najnowocześniejszych technologii produkcji, dzięki umiejętnościom i doświadczeniu wykwalifikowanego personelu, a także dzięki kontrolom jakości przeprowadzanym na każdym etapie produkcji. Poza tym do każdego produktu z diamentami dołączony jest certyfikat zawierający charakterystykę produktu oraz opis diamentów dokonany przez rzeczoznawców. Ich kwalifikacje potwierdzili specjaliści Wysokiej Rady Diamentów z Antwerpii. Dodam jeszcze, że Apart dba również o to, aby kamienie wykorzystywane do produkcji biżuterii z diamentami pochodziły zgodnie z zaleceniami Organizacji Narodów Zjednoczonych wyłącznie z obszarów wolnych od konfliktów zbrojnych.
Zapraszamy na apart.pl i do naszych salonów. Znajdziecie tam biżuterię nie tylko z diamentami. Aga, bardzo dziękuję Ci za to spotkanie, za przybliżenie nam tematyki nie tylko ważnej, ale przede wszystkim niezwykle pięknej.
Dziękuję.
A Was zapraszam do oglądania kolejnych odcinków Studia Apart.